Funkcjonariusze otrzymali zgłoszenie, że na jednej z wrocławskich ulic mężczyzna leży pod samochodem i prawdopodobnie kradnie katalizator.
Jedź, jedź, jedź. Jedź. Zajeżdżaj, zajeżdżaj mu droga. Zajeżdżaj mu droga. Zajeżdżaj, jedź, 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 dawaj. Stój, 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 stój. Stój, stój! Stój, stój, stój! Stój, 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 stój! Stój, policja, bo strzelam! Stój, bo strzelam! Stój! Strzelam! Strzelam, stój! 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 Na ziemię! Na ziemię! Dobra, otwórz, no. Długo, trochę, długo. Dobra. Dobra, tylko sprawdzimy sobie. Czy masz przy sobie jakieś niebezpieczne przedmioty? Halo? Masz coś?
Nie wiem, no zobacz. Nie pamiętam.
Masz jakieś niebezpieczne przedmioty?
Ja raczej nie. Może i coś tam ten.
Czym to wyciąłeś? Co?
No wszystko macie, nie?
Słucham?
Wszystko tam jest.
Co to był za samochód?
Jaki?
Co to za samochód?
No dawaj.
Jaki kolor? Jaki?
Biały.
Ładny. Jaka marka? Teraz sprawdzimy. Dobra. Dobra.